Może mi ktoś powiedzieć, czy Bobo w ogóle jest zdrowy? We wczorajszym odcinku on kupił od chłopaków z Milionowic mnóstwo budynków. Ale nie, ale to nie wystarcza, to jest za mało. Mój legendarny sklep z bronią, potem sklep z aksolotlami jest znowu czynny. A to za sprawą Bobo. Chłop bez mojego pozwolenia odrestaurował go, uzupełnił go asortymentem, a my mamy bardzo dużo nederytu. Dlatego idziemy zrobić tam zakupy. Problem w tym, że ja mu nie pozwalałem na takie rzeczy, on sobie przywłaszczył mój sklep. Subskrybujcie kanał, najlepiej z dzwoneczkiem i warto obejrzeć do końca. www abra i ty. No i dobra, ziomeczki, powiem wam, że to jest naprawdę porąbana sytuacja. Chodzi oczywiście o ten mój legendarny sklep z bronią. Następnie to był oczywiście sklep z aksolotlami. I jak sami widzicie, Bobo to w miarę naprawił. Tam są jakieś skrzyneczki, tam są jakieś ramki. Problem w tym, że we wczorajszym odcinku ja nie sprzedałem mu żadnego sklepu. Więc o co mu chodzi? Dlaczego on tu w ogóle jest? Zaraz się tego dowiemy. Mam tak czy inaczej, słuchajcie, co to było za łóżko? Dziwne to było, Bobo coś tutaj majstruje i śmierdzi przy moim ekwipunku, ale mam kilka staków sztabek nederytu. To jest właśnie nederyt, jaki zarobiłem między innymi za sprzedaż tego domu, czy między innymi Macioch też dostał za sprzedaż swojej rakiety. No bo Bobo to kupił. Co będzie w tym sklepie? Jaki asortyment? Oglądajcie ten film do końca. Ty, no Bobek, coś ty tutaj zmajstrował? Czemu tutaj drzwi nie ma?
Co tam?
Szeryfie, jak tutaj przecież drzwi były, a wiesz, no skoro dbasz o ten sklep, no to warto by było, żeby był ładny, a tak naprawdę to gościu łomot ci spuści, coś ty zrobił, to jest mój prywatny sklep.
Dobra, to już są. O. A co to?
Ty naprawdę go wykończyłeś, stary? Tu są koksy do kupienia.
Tak, bo teraz to jest mój sklep i tutaj sprzedaję itemy.
Ale nie kupiłeś go ode mnie, nie sprzedałem ci tego lokalu, nie masz prawa użytkować.
Jak to nie kupiłem?
Tutaj też... Coś ty tutaj narobił?
Dobra, podejdź na chwilę, chodź tu na chwilę, to tak, masz.
Bobek, nie jesteś właśnie... Co ty mi rzuciłeś? Ty mi rzuciłeś właśnie stak nederytów w zamian za to, żebym ci sprzedał ten sklep, człowieku? Teraz?
No, właśnie kupiłem.
Po fakcie? Po fakcie, kiedy ty go wyremontowałeś, uzupełniłeś jakimś czasem, co to jest w ogóle za sklep? Ja nie wierzę, dobra, ja tu wykupuję wszystko!
Wszystko jest lepsze.
Co to jest za porypane miejsce? A kasa działa? Jesteś w kasie? Mógłbym coś ukraść z tej kasy? Wolę tutaj sprawdzić.
To zostawić, tu jest kasa, tu jest.
Ej, dobra, Bobek, ty mi dałeś stak nederytu, naprawdę? Wiesz co? Ja ci powiem tak, oddaję ci ten stak nederytu.
Tak.
Ten sklep mógłby być twój, ale pod jednym warunkiem.
Czemu?
Ja i tak przy tym sklepie nic nie robiłem, a jeżeli mógłbym uzyskać przecenę w postaci na przykład 50% na wszystko, na zawsze, to myślę, że to jest deal życia, żeby on go miał. Słuchaj, jestem w stanie dać ci ten sklep na własność, ale pod jednym warunkiem.
No.
Wszystko. Czy ty właśnie zjadłeś koksa?
Jakim?
Serio, debilu?
A czemu by nie?
Dobrze, warunkiem jest to, że jako jedyny tutaj na serwerze będę miał zawsze 50% zniżki. Na wszystko.
50?
50, to jest mój lokal. W tym momencie mam prawo zabrać to wszystko, co się tu znajduje, bo zrobiłeś to nielegalnie.
10.
A to, że jesteś prezydentem, nie opowiada.
Dobra, 25?
35.
To ciężko będzie liczyć.
30.
30.
30% mam na wszystko.
33.
33% na wszystko mam rabat.
No, dobra.
No i to mi pasuje. Dobra, to w takim razie słuchaj, ja przychodzę z dużą ilością nederytu i ja bym chciał coś tutaj zakupić, bo widzę, że tak, ty masz tutaj... A dobra, ja mam jedno pytanie. Chciałbym się zapytać, skąd importujesz te towary?
No.
Ja wiem, że z zagranicy, ja rozumiem, że one płyną z Pacyfiku, pewnie z jakiegoś Meksyku, prawda? Albo z jakiejś Kuby. Ja to wszystko Z Bobowic to leci, tak?
Z Bobowic.
A nie z jakichś Zjednoczonych Emiratów Arabskich?
Mhm.
Słuchaj, skąd ty masz niby tyle tych butelek?
Znaczy, to z Bobowic, a Bobowice skąd biorą, to nie wiem.
Stary, jestem pewien, że nie masz villagera, który dałby ci tyle butelek z expem.
No.
Więc czy oni są ukradzeni z naszego oceanu milionowicowego?
Zdziwiłbyś się. Oj, stary, jeszcze by się zdziwił.
Stary, ty masz tutaj jedną skrzynkę pełną butelek i drugą. To nie jest realne, abyś ty to zrobił w przeciągu na przykład 12 godzin. Jakby nie.
A tu całą w totemach.
Ale ona nie stała w totemach. A tutaj jest w totemach? Ej, dobra, okej, tutaj gdybyś akurat miał całą skrzynkę w totemach, to stary...
Ale tak dużo. Patrz, nie ma mnie.
Czy ty właśnie wszedłeś do własnej kasy fiskalnej, stary?
Schowałem się, <laughs> bo się boję ciemności.
Ale to właśnie się schowałeś tam, gdzie jest ciemniej. Dobra, ja nie komentuję w takim razie. Słuchaj, to by było bardzo podejrzane, gdybyś miał całą dużą skrzynię w totemach nieśmiertelności, bo powiedzmy sobie szczerze, no to są rzeczy raczej trudne do dostania, a i tak te z ramki rzeczy też są na sprzedaż, czy nie bardzo?
Nie wiem, a co tam?
Dobra, ty pół sklepu już sobie zepsułeś. Słuchajcie, totemy, jakieś tutaj poteczki na expa, okej. Tutaj zaraz do tych koksów przejdziemy, bo to jest bardzo ciekawe. Tutaj widzę, że ty... A to jest pusta skrzynia, stary. To o co chodzi? Aha!
No bo jeszcze tyle nie dałem rady zrobić.
Tutaj także. Ej, ja myślę, że ty masz więcej TNT, tylko podejrzewam, że chcesz mieć troszeczkę na wypadek, gdybyśmy my zaatakowali Bobowice, co nie?
No ale
Coś mi się tak, stary, wydaje.
chłopie, ja jestem inteligentny człowiek.
Stary, ty i inteligencja to są zupełnie dwa różne światy. Ty masz dwie szare komórki, które się odbijają w tej głupiej łepetynie.
Odezwał się.
Słuchaj, zresztą ty masz nawet ślinę ci cieknie na skinie.
Ty, mam pomysł pomocy.
Dobra, nie pomogę ci w ogóle. Tak czy inaczej, słuchaj, jest tutaj do zakupienia TNT, to mi się nawet podoba. Spróbuję wykupić oczywiście tutaj wszystko, co tylko się da. I ten obsydian.
Nie stać się.
Ten obsydian to jest w ogóle masakra. Powiedz mi, ile ty kopałeś ten obsydian? Bo to jest naprawdę mega podejrzane.
Kopałem go 29,3 pierwiastka z 12 dni.
I tu jeszcze... Czyli 2 miesiące? Mniej więcej?
Nie.
Dobra, słuchajcie, dwie pełne skrzynie obsydianu, no to jest trochę porypana sprawa, ale widziałem, że tutaj jest jeszcze skrzynka z koksami. No i teraz tak, jeżeli tutaj będzie więcej niż 20 koksów, to uznaję, że jesteś cheaterem. Kumasz to? Uznaję, że jesteś cheaterem.
Uuu.
Tylko 5? A dlaczego tak mało?
No ile chciałeś?
No stary, myślałem, że ty masz ich tutaj z 50.
Dobra, to wiesz co, nie będzie żadnego na sprzedaż.
No jakże, ale nie, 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 ja chcę kupić, Bobek, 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 ale ja kupię, ja kupię.
O, i...
Ej, pamiętaj, że jesteś w moim lokalu, na moich zasadach, tak?
No.
Ale ty przed chwilą od ciebie kupiłem za.
Ale nie mamy żadnej umowy podpisanej, ja sobie nie przypomnę, abym cokolwiek podpisywał.
Dobra, zaraz już podpisujemy. O, podpis.
A ty masz jakąś umowę tutaj? Elo?
No.
Niniejszym w dniu Bobek śmierdzi kupsztalem sprzedaje moją rakietę. To nie jest żaden sklep. Ej, dobra ziomeczki, mam mega pomysł. Przecież my możemy go legalnie okraść. Jak tylko tutaj, słuchajcie.
Nie ma opcji, chłopie! Jak tylko mi coś zniknie, jak tylko mi coś zniknie z tego sklepu, to całe Milionowice wybuchną.
Ale ja nic nie mówiłem. Ale stary, ty nie masz tyle TNT, żeby cały milion... No, okej, dobra, w tej skrzynce.
Całe milionów, wszędzie pod tobą jest TNT.
Wchodzimy przez te dziwne drzwi, słuchajcie, te drzwi są naprawdę bardzo, bardzo dziwne, ale wejdźmy też na górę. Ja bym chciał w takim razie zobaczyć, co tutaj też na... O kurde, dobra, ej, jeżeli w tych wszystkich skrzynkach jest obsydian, a co to jest w ogóle? Stary, czy ty sobie tutaj jacuzzi zrobiłeś, czy o co chodzi? Bo trochę nie rozumiem.
No takie właśnie trochę niedokończone, ale jest tam.
Stary, to bardziej wygląda jak ubikacja. Okej, słuchajcie, musimy to sprawdzić. Serio, czy w każdej z tych skrzynek jest Aha, jedna duża skrzynia obsa. Druga duża skrzynia obsa.
No ale tylko chłopie, nic nie może zniknąć. Ja wszystko widzę.
Trzecia duża skrzynia obsa. Czwarta duża skrzynia obsa. I tu na dole są jeszcze, słuchajcie, dwie duże skrzynie obsa.
No.
Czekaj, czekaj, czekaj. Czy to jest 6 dużych skrzyni obsa, czy mi się tylko wydaje? Ja, jako inspektor sanitarny i do spraw rozwoju Milionowic sprawdzę to.
Oho.
Biorę 27 razy 2 razy 6 razy 64.
No.
To jest 21 tysięcy obsydianu?
No i dzięki temu będziesz mógł...
Czekaj, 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 stop, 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 stop.
Mul.
21 tysięcy obsa?
No bo skopałem was cały mul.
Ale to nie jest ale co? 324 staki obsa na sprzedaż. To nie jest możliwe. Ale dobra, tutaj też są, słuchaj, skrzyneczki, widzę, z książeczkami do encha. O kurde, to jest cała skrzynka napraw. Dobra, akurat to jest wiarygodne, w to akurat wierzę, że napraw... Czy ja mogę nie zaglądać do twojego śmierdzącego pyska? Dziękuję. Słuchajcie, tak, cała skrzynka napraw czy ochron 4 to jest do zrobienia. To akurat od villagerów jak najbardziej w to wierzę. Tutaj mamy jeszcze całą skrzynię niezniszczalności. Dobra, to na pewno też jest ciekawy całkiem asortyment. Mogę nie zaglądać do twojej mordy, Bobek?
Ty, chodź, chodź i zobacz.
Poczekaj, tutaj jeszcze jest cała skrzynka cierni, czyli tak, słuchajcie, cała ta alejka sklepowa jest poświęcona po prostu zbrojką, no bo patrzcie, naprawa, niezniszczalność 3, ciernie i ochrona, czyli wiecie, 4 trójka z naprawą i niezniszczalnością i moglibyśmy takich zbrojek, słuchajcie, zrobić 27, no bo to jest 9, 9 i 9, więc no to wypadałoby kupić. Dobra, zaraz jeszcze obczajmy te potki, ale lecę teraz do Bobo. No co ty masz tutaj takiego wspaniałego, o co chodzi?
No i jak tylko coś mi ucieknie ze sklepu, to w Milionowicach są takie bombki przygotowane i ja to uruchomię.
No ale stary, ty tutaj zrobiłeś, co to jest, co to jest? To jest kilka klocków TNT, ty
Chłopie, to jest tylko kilka klocków, żebyś się nie zdziwił.
I ty niby wszędzie coś takiego zrobiłeś? No gdzie? No pokaż, zobaczę tutaj.
Co jaki czas i to wszystko się...
No tu nie ma na przykład. No i co? Ja się ciebie nie boję.
Ale to jest co jakiś Mój drogi, to jest co jakiś czas. Jak uruchomisz w jednym miejscu, to się uruchomi kolejne.
Okej, rozumiem, mamy nie kraść, zrozumiane, szefie.
No
Dobra, ale chodź, obczajmy jeszcze tą skrzyneczkę, bo tak, to jest chyba niewidka. I tak, to jest cała skrzynia mikstur na niewidzialność. Dobra, Bobek się chyba nauczył robić niewidki, więc to trochę niepokojące. Tutaj mamy, to jest siłka, to jest chyba siłka. Tak, siła 2 na 1,5 minuty też cała skrzynia. To będzie jump boost, dobra, zwiększony skok.
Ty, gdzie jest moja woda? Ukradłeś.
Stary, nie mam żadnej twojej wody, jesteś lamusem, jesteś parawaniarzem.
Oddawaj wodę. Dobra, idę wysadzić Milionowice.
Dobra, a tutaj jest ognioodporność, no to sobie wysadzaj. Dobrze wiesz, że tego nie zrobimy, słuchajcie. Ognioodporność na 8 minut, ok. Czy ty właśnie zepsułeś sobie pół sklepu?
Zasikałeś się? Ty się zasikałeś się?
Nie, stary, ty się zeszczałeś ze strachu przed Abrą. Dobra, stary, w takim razie chodź tutaj na sufit, porozmawiamy ze sobą, bo mamy na pewno poważnie do porozmawiania. Słuchaj, jestem w stanie za cały ten sklep, za wszystko, co się znajduje, te wszystkie obsydiany, wszystkie te TNT, stary, za calusieńki sklep dam ci 5 staków sztabek nederytu.
No.
Co ty na to?
To ty walnięty na łeb jesteś.
Nie no, stary, ja naprawdę, jakby ja nie żart... Ja wiem, to jest głupi pomysł z mojej strony, ja wiem, że to jest głupi pomysł, ale naprawdę chcę ci dać 5 staków sztabek nederytu.
To jest tyle chłopie obsa. 12.
Nie no, ciebie pogrzało chyba, stary.
No ale chłopie, ile jest tam obsa? Całe Milionowice zrobić w kółko.
Dobrze, to w takim razie chodź, zejdziemy na dół i to wszystko policzymy, bo ja na pewno muszę się zastanowić, co my musimy kupić, słuchajcie. Na pewno, jeśli chodzi o zbrojki, jeśli chodzi o potki, to potrafimy zrobić. I obsydian też w drugiej kategorii. Na pewno na początek bym, słuchajcie, kupował koksy, totemy, TNT i butelki z expem. Czy to są jakieś koksy? Nagle jest 6 koksów. Dobra, Bobek, powiedz mi, ile ty byś chciał sztabek nederytu za jeden stack TNT?
12. A za jeden? To nie wiem.
Za jeden stack TNT. No stary, ty jesteś sprzedawcą, to ty wymyślasz ceny. To nie jest tak, że ja idę sobie he, he, he do Biedronki, myślę sobie, idę sobie do Biedronki i pytam pani kasjerkę, dobra, pani, ja wezmę ten serek za 2 ziko.
Ciężko mi liczyć. Cały sklep za 12. Dobra, to jak w detalu to jeden TNT, jeden stawka.
Nie, nie, nie. W hurcie, stary. W hurcie my to robimy. Hurt detal, no.
A, dobra, to stak to są 4 stawki.
4 sztabki nederytu za jeden stack TNT?
Tak.
Tak tanio? A to stary, to jak ty robisz a zdradzisz mi sekret, jak ty robisz. Znaczy, bardzo mi to pasuje, wiesz co?
A nie powiem ci.
Może ja wezmę sobie tutaj karteczkę. O, wezmę sobie karteczkę i będę sobie notować.
Dobra.
My tutaj mamy tak, 9, 18, 21 TNT, 21x64 TNT.
Klasy 4.
Okej, patrzcie to, zapisujemy sobie, ciach. Ja nie wiem, czy to w ogóle ci się, stary, opłaca, ale naprawdę to jest dość dziwne.
To już jest stak z półtorej staka.
Stary, ja to potem policzę. Słuchaj, w kolejnej kolejności ja bym chciał się zapytać o totemy nieśmiertelności. Ile jest za jeden totem? Bo ja wiem, że to jest mega drogie akurat. No to już nie będzie tanie, no ale...
No, dwie stawki.
Dwie sztabki za jeden totem?
Tak.
Stary, to się tobie w ogóle opłaca?
Ten deal?
A czemu nie?
Znaczy ja nie narzekam, nie? Dobra. Tu jest 27, to będzie 31. 31 totem, dobra. Razy 2, x2, nederyty. Dobra, słuchajcie, zapisujemy listę naszych zakupów. Ty, Cezar, a jak z tymi butelkami?
No.
No to chyba nie jest aż tak drogie, ale słuchaj, ile za jeden stack takich butelek z expem? No weź mi zdradź sekret.
Inaczej, jedna sztabka to 3 staki.
A to by się to w ogóle opłaca, człowieku?
2 staki!
No dobra, dwa staki, znaczy ja już nie co. A mogło być trzy, czy nie? Dobra, dwa, no już niech będzie, no.
Jak kupisz całą skrzynkę.
Już niech będzie dwa, no słuchajcie, żeby już nie było, bo zaraz gość mi wysadzi TNT. Czyli tak, cała skrzynka to jest 27, to ja bym kupił całą skrzynię na pewno, czyli bym kupił w takim razie 54 x2, dobra. Ty, dobra, a jak z koksami tutaj, bo ja widzę tutaj całkiem sporo koksy jabłek.
A to jest bardzo drogie.
No dobra, akurat tutaj to wiem, że to będzie strasznie drogie. U Agentixa jeden koks.
To jest 7 M, 7 tych netrytów.
A to i tak ponad dwa razy taniej niż u agenta, bo agenta było 16 sztabek.
Serio? To zmiana.
No jak zmiana?
To zmiana.
Jak zmiana?
Za 14.
Dobra zmiana! No, ty nie jesteś dobrą zmianą.
14.
4. Nie, dobra, stary, 10, okej? Krakowskim targiem, 10.
13.
10. Czy ty właśnie zjadasz koks jabłka na mojej...
13.
Dobra, 10. Było 7 na początek. 10.
12.
Dobra, 11. 11, 11, okej.
Dobra.
To ja bym...
10.
Dobra, 10, no to ja bym kupił od razu 6, czyli tak, 6 jabłek, okej, zapisuję, patrzcie, ciach, ale lista zakupów.
<laughs> Tak.
Dobra, słuchajcie, biorę telefon w takim razie w dłoń i biorę kalkulator. Słuchajcie, musimy sobie policzyć. 21 staków TNT, to daje już nam 84 sztabki nederytu. Ja do tego oczywiście dodaję, słuchajcie, 31 totemów razy 2, czyli to będzie, słuchajcie, plus 62. To mamy 146 sztabek nederytu w tym momencie. Do tego 27 nederytu za całą skrzynkę butelek z expem i na sam koniec dodajemy 60 nederytu za koks jabłka. To jest 233 nederytu, ale mam mieć o 33% taniej. Co ty gadasz, że ja nie mam teraz zniżki? Przecież ustalaliśmy, że 33%.
No ale to ja ci naliczałem te 33%, jak kupowałeś.
Wątpię, żebyś naliczał, skoro te kwoty były tak dokładne. 10 sztabek... Ej, to się zgadza.
Naliczałem!
Miało być 13, a jest 10, czyli mniej więcej 33% taniej.
No.
Co jest? Ej, naprawdę to jest pozyszka. Dobra, może być nawet po zniżkach. 233 nederytu. Dzielę to przez 64, słuchajcie, to jest ponad 3,5 staka nederytu. Dobra, a panie, jak tutaj wygląda sytuacja z nederytem i z obsydianem? Ile jest za jeden stak obsa?
Jedna sztabka to cała skrzynka.
No dobra, a tak bez beki?
<laughs> Żartuję!
Tak naprawdę bez beki? No dobra, ile chcesz? Jeden stak to jest jedna sztab... Nie no, chyba nie. Dobra, całą skrzynkę mogę wziąć za 16 sztabek nederytu.
No.
Co ty na to?
Nie, no weź, pogrzany jesteś.
No to ile? Obsydian jest swoim zdaniem...
Jeden stak to jedna sztabka, bo to się ciężko zbiera.
No dobra, trochę ciężej chyba niż butelki z expem.
Albo wiesz co?
No, dawaj.
No.
Ile to ma? Cała skrzynka ile ma twój?
54 staki tu są, 54, no.
Pół staka chcę za skrzynkę.
Pół staka za skrzynkę, tak?
Nie, cały stak.
Cały stak za skrzynię chcesz? A to już jest drogo, to jest ponad jedna sztabka za jeden no ale dobra, to jest dalej mega opłacalne.
Tak, z promocją swoją. No to idź se, poleć i pokop.
No dobra, już, czyli cały stak za skrzynię?
No.
Nie, czekaj. Jak to było? Jak to miało być?
No.
Cały stak za skrzynię, dobra.
No tak, no bo już ci promocję daję.
Dobra, rozumiem. Dobra, w takim razie doliczam plus 64 i doliczę plus jeszcze 64, dwie skrzynie.
A ile chcesz tych skrzynek?
To mamy 303...
To może 3 weź se.
A będzie trochę taniej? To za ile ta trzecia? Za ile ta trzecia?
Trzecia będzie za 63.
Nie, no dobra, za 40 wezmę trzecią. Za 40.
60.
Za 50.
55.
52 wezmę. I masz to.
Dobra, 50.
Dobra, 52, dobra, doliczam w takim razie, słuchajcie, plus 52, to mamy 413, słuchajcie, w tym momencie nederytu za trzy skrzynie pełne obsa.
<laughs>
I to nie są, słuchajcie, jaja. Wiecie co? Weźmy shulker boxy. Ej, dobra, słuchajcie, to jest chyba najbardziej ekskluzywny wózek sklepowy, jaki widziałem na świecie. Dobra, dawaj, zaczniemy przenosić itemy i to wszystko będziemy mogli podsumować. Ja może bym zaczął, słuchajcie, od tych totemów. Wezmę te wszystkie totemy, bo te totemy na pewno, słuchajcie, kupujemy. No tutaj innej opcji akurat nie widzę. Dobra, słuchajcie, musimy poprzenosić to TNT, więc akurat to mi się powinno zmieścić do ekwipunku ładnie, pięknie. Mamy, słuchajcie, przeniesionych już dużo rzeczy, między innymi, słuchajcie, obsydian. Bo tak, tutaj są totemy nieśmiertelności, tutaj, słuchajcie, są koks jabłka. Tutaj natomiast, słuchajcie, jest jedna skrzynka z butelkami, tutaj jest druga skrzynka z butelkami, a tutaj, słuchajcie, mamy obsa. Patrzcie, tu jest ops, tu jest ops, tu jest także obsydian. No więc teraz to TNT bym wrzucił, o, tu bym wrzucił, no.
A pytanie, jak ci się podoba wózeczek z kółkami?
Gdzie ty widzisz tutaj kółka, stary? A że to niby są kółka?
No te furtki.
Ty no chłopie, ty się dobra, całkiem zabawne nawet, powiem ci szczerze.
No. Dobra, to wiesz co, to jednak ci nic
Dobra, czekaj, czy my wszystko przenieśliśmy, co ja mam tutaj na liście? No, TNT, totemy, butelki, jabłka, chyba wszystko mamy.
TNT całe wziąłeś?
Dobra, oczywiście musimy kupić więcej rzeczy, ale najpierw spróbujmy sfinalizować tą transakcję. Ty mówisz, że 413 już jest po obniżkach, więc dzielę to przez 64, to jest 6,5 staka, już zaokrąglamy, słuchajcie, 6,5 staka nederytu, rozumiesz to, stary?
No. Dobra.
Czyli tak, wrzucam do hoppera, tak?
Wrzucaj.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. To się w ogóle zbiera? Stary, gdzie to się wrzuca?
Do mojego ekwipunku.
To naprawdę a dlaczego to nie leci do leja, stary?
No przecież jest w skrzynce.
Ja nie wiem, jak ty to zrobiłeś, ale dobra, jeszcze pół wrzucam, no. Wrzuciłem do... Jest w lej... Aha, i ty z leja to zabie... A to naprawdę nie mogłeś połączyć tego po prostu, żeby to wpadało bezpośrednio?
Nie, bo tak szybciej jest.
Dobra, 6,5 staka nederytu już zużyłem, ale dobra, mam jeszcze troszkę i teraz tak, słuchaj, są tutaj butelki, są tutaj rzeczy do enchantów. I słuchaj, ja chciałem się ciebie zapytać w takim razie, ładnie tutaj, pięknie, jak wygląda sytuacja z ceną za naprawy, ochrony i tak dalej, za te wszystkie książki.
No.
Czy to jest ta sama cena za każdą książkę, czy nie?
No za jedną książkę 2 netherytu.
Dobra, ale rozumiem, że na przykład naprawa jest droższa, tak?
Tak.
Dobra, no to ile jest za naprawę, ile jest... Czekaj, czekaj.
Naprawa to jest 4.
Dobra, a ochrona ile jest?
2.
Dobra, a ciernie i niezniszczalność?
2.
Dobra, czyli tylko naprawa jest za czwórkę, a reszta jest tutaj.
Tak.
Dobra, to słuchaj, ja byłbym w stanie, tutaj wezmę sobie, raz, dwa, trzy, okej, wezmę sobie kilka takich, to jest kilka takich, wezmę ciernie ciężko dostać, to wezmę też kilka cierni, dobra, wezmę na razie to i dawaj, przejdziemy się do kasy. Słuchaj, mam przy sobie...
To ile wziąłeś?
No właśnie wrzucę ci tutaj, patrz, pokażę ci. Mam tutaj ciernie, o, tu są ciernie, tu lądują, patrz, ciernie ładnie, pięknie. I tutaj cały rządek napraw, czyli tak, wziąłem 9 napraw, to będzie 36 i 18 tego.
18.
Czyli to by było 54 nederytu. Dobra, to wrzucę może do tego teraz, patrz, weźmiemy tutaj 54, okej, wrzucam. Poszło. O! I tutaj jakoś ta kasa zbiera.
O, leci.
To czemu tamta nie mogła?
No git.
Ej, w tym momencie, stary, zostało mi 56 sztabek nederytu. Mógłbym dostać od ciebie w gratisie coś, stary, jako tak, wiesz, no wydałem naprawdę kupę rzeczy, no.
Dobra, to chodź.
Wiesz, coś dla biednego, a gdzie ty jesteś? Teraz na górze?
Chodź, tutaj na górę. No, wrzuć mi ten netheryt.
Dobra, a co mi dajesz? Ale już ci, stary, zapłaciłem przecież.
Ale tu jest to, co ci zostało.
Ale nie mogę, ja chciałem w gratisie coś dostać.
A, dobra, to poczekaj.
Jako gratis dla stałego klienta, dobry, a to wiesz co, ja tutaj odniosę do wózka, a pan tutaj pomyśli pokmini, albo pan przyjdzie od razu do wózka, dobra?
Masz.
A ja tutaj bym poodkładał, o.
Nie, tam przed wejście.
Tutaj są ciernie, tutaj naprawy, dobra, tutaj wszystko to wrzucam.
Masz to, a u góry dostaniesz jeszcze jedno.
Ale gdzie? A co tutaj jest przed wejściem? Ale jakie wejście? Wow! Jakieś tutaj miksturki, a co tutaj jeszcze dostanę?
A u góry w rzece masz skarb.
Aha. Czy ja naprawdę dostałem miód? Subskrybujcie kanał, wpadajcie na sklep www.abrety i trzymajcie się.